Uprzejmy.
Dziękuję bardzo. Ja tutaj chciałbym panu premierowi Pawlakowi na początku, Bartkowi premierowi, podziękować za to, że wspiera bankowość spółdzielczą, bo przypomnę, że obligacje, które udało się bardzo szybko wdrożyć, to też zasługa właśnie Ministerstwa Gospodarki, premiera Pawlaka i Narodowego Banku Polskiego. Dzięki temu bankowość spółdzielcza, wspominał o tym premier Pawlak, mogła uruchomić kilkanaście miliardów złotych w postaci kredytów. Ja przypomnę, że potencjał bankowości spółdzielczej nie jest do końca wykorzystany z racji tego, co przed chwilą mówił pan profesor Sławomir Juszczyk, z racji tego, że banki spółdzielcze mają nadwyżkę depozytów nad kredytami, ale jeśli chodzi o fundusze własne, adekwatność kapitałowa, jesteśmy z tyłu i chodzi o to, żeby takie rozwiązania legislacyjne wprowadzić, uwzględniające specyfikę banków spółdzielczych, które pozwolą ten potencjał uruchomić. Wracając do banków spółdzielczych, gdzie jesteśmy? Aktualnie w Polsce mamy pięćset siedemdziesiąt pięć banków, dwa zrzeszenia, dwa banki zrzeszające, Bank Polskiej Spółdzielczości i Spółdzielcza Grupa Bankowa, cztery tysiące pięćset placówek, trzydzieści jeden tysięcy pracowników i udział w rynku sześć do ośmiu procent. Banki polskie spółdzielcze w stu procentach kapitał polski. Gdzie chcemy być jako bankowość spółdzielcza? Chcielibyśmy wzorem krajów Unii Europejskiej, żeby nasz udział w rynku nie był sześć do ośmiu procent, a co najmniej taki jak największe kraje Unii Europejskiej, jak Niemcy, D Z Bank dwadzieścia parę procent, Raiffeisen Austria, mówię o bankach spółdzielczych, dwadzieścia parę procent, czy Rabobank czterdzieści procent. Przedstawiciele tych banków, prezesi tych banków będą dzisiaj na konferencji. Jak do tego chcemy dojść? Chcemy i przedstawiamy dwa projekty, a mianowicie pierwszy, opracowanie, opracowanie nowego modelu, optymalnego modelu bankowości spółdzielczej, zarówno dla całego sektora, jak i dla poszczególnego banku spółdzielczego. I drugie, chcielibyśmy wprowadzić zmiany legislacyjne, które uwzględniają specyfikę banków spółdzielczych, takie, które, dzięki którym banki spółdzielcze będą mogły się szybciej rozwijać. <clears throat> Wypadkowa tych dwóch punktów da wartość dodaną i wydaje się, że może wzmocnić sektor bankowości spółdzielczej w taki sposób, że Udział w rynku z poziomu, jaki mamy dotychczas, zwiększy się do dwucyfrowego. Jakie nasze są zalety? Tradycja, sto pięćdziesiąt lat. Mamy, będziemy mieli na konferencji też bank, który w przyszłym roku, Bank Spółdzielczy w Brodnicy, będzie obchodził sto pięćdziesiąt lat. Czyli banki spółdzielcze przeszły wszystkie zawirowania w tamtym okresie, no i wyszły z obronną ręką.
Super odporne na kryzys, tak?
Super odporny na kryzys, tak pan premier mówi. I te kryzysy, które teraz były, weźmy dwa tysiące ósmy rok, nawiązując do kryzysu, i aktualnie mamy też zawirowania na rynkach finansowych, polskie banki spółdzielcze przeszły bez jakiegokolwiek naruszenia struktury bilansu. Wręcz odwrotnie, pozyskały klientów. Bo jak wiemy, w Polsce jesteśmy trzecią siłą jako bankowość spółdzielczą, ale w Polsce prawie osiemdziesiąt procent sektora bankowości jest inwestorem zagranicznym, jest, inwestor jest inwestorem zagranicznym. dwadzieścia procent to są banki polskie, w tym polskie banki spółdzielcze. Jakie jeszcze zalety? Tradycja, polskość, no i bliskość klienta. Blisko klienta bank spółdzielczy jest i rozumie tego klienta, zna tego klienta. Dowodem tego jest to, że kredyty, jakość kredytów jest zdecydowanie lepsza jak w bankach komercyjnych, dwukrotnie lepsza. Jeśli chodzi o kredyty preferencyjne, nawiązując do wypowiedzi ministra rolnictwa, pana Marka Sawickiego, to ponad dziewięćdziesiąt procent kredytów preferencyjnych obsługują banki spółdzielcze, łącznie z B G Z-em. Także tutaj też współpraca jest znakomita. Jeśli chodzi o dopłaty bezpośrednie i rozwój obszarów wiejskich, to kilkadziesiąt procent obsługa banków spółdzielczych. Myślę, że dzisiejsza konferencja Małe i Średnie Przedsiębiorstwa i banki spółdzielcze jeszcze bardziej spowoduje to, że banki spółdzielcze się wzmocnią, wzmocnią i będzie jeszcze lepsza współpraca. Dziękuję bardzo.